Słuchaj, tak jak gorąco. W ogóle jakieś nieporozumienie. Mam do spieniężenia 200 euro. Jestem w Aldiku. Przy takiej maszynce. Każdy, kto żyje w Niemcach, to wie, co to za maszynka. I ja, słuchajcie, jadę, jadę, jadę. I szlak to trafił. Maszynka się popsuła. Ale już ją naprawili, także lecę dalej. 200 do ogarnięcia dzisiaj. No nie wierzę, nie wierzę. Całe auto zapakowane, słuchajcie, tyle tego wszystkiego jest. Byłem w tym Aldiku, maszynka dwa razy się zepsuła. I bez kitu, nie? Jestem taki zły, muszę raz nowego sklepu szukać. Przyjechałem specjalnie do Aldika, bo chciałem sobie wziąć sznycla. A jestem w DDR-ach. Nie w RFN, w DDR-ach. Muszę skoczyć do Polski temat sobie, słuchajcie, ogarnąć jeden. Bo tam już zamówienie przyszło. I tam takie tam szmery, bajery, nieważne co, może się z wami podzielę kiedyś tą informacją, ale nie wiem. Ale dobra, nie było sznycli. Wziąłem sobie placki, placuszki. Lubię placki z Aldika. Zjem sobie dwa, pojadę do Maka. Podgrzeję sobie mikrofawelą. I gitara. I zarobiłem, słuchajcie, z tego sklepu 30 euro. Dopiero. A jeszcze mam tyle tematu do ogarnięcia. Ogólnie to jadę szukać tego. No, netto. W netto wszystko szybko idzie. Chociaż w Aldikach też są fajne aparaty. Nie, to jest stary aparat. Taki naprawdę z tyłka. No i co? No i się zaciął. Dwa razy się zaciął. Brudne mam palce, na ręce mam w miarę czyste, ale brudne mam pazury, bo wczoraj narobiłem barabanu, nie umiem się domyć. Grubą akcję odwaliłem. No. A ogólnie jadę na spieniężyć to wszystko. Berlin, nie wiem. Ludzie jak bumcy, cyk, przysięgam, Berlin jest rozkopany ring. Cały ring, słuchajcie, jedną stronę wywalili, rozwalili cały beton, całe drogi. Ja nie wiem, po co oni to robią. Ja nie wiem, po jaką cholerę oni, słuchajcie, postawili drogi, gdzie teraz całą autostradę zrywają. Ja nie wiem, po co to jest zrobione. Komu to potrzebne? Nie zrozumiesz ich umysłów. Taka piękna droga i tak wszystko zniszczone, nie?
No i oczywiście co? Martadelka z papryką musi być. Dlatego tylko jak w Niemcach jestem, to tam se czasami zjem. W Holandii nie ma tego. Ale tak se lubię taką martadelkę, słuchajcie, pokrojoną z papryczką zjeść. Gorąco. Zmieniam trasę na Polskę, już przez Berlin nie będę jechał, bo słuchajcie, całą drogę autostrady zrywają. No porąbańcy. Dobra, zjem trochę i zaraz się do was odzywam. Elo. Co za badziew. Powiem wam, że robota na takich butelkach, tak jak te menele tam to robią wszystko, to nie jest dla ludzi, ludzie. Na tym się naprawdę się ciężko chodzić, zbierać to. Wiesz, ta rura spod kasyna, co tam stoi, nie? Ta pała. To słuchajcie, ta pała, ty słuchaj, ruro, ja więcej zarobię na takich butelkach niż ty na tej tam twojej budowlance śmiesznej, bez kitu. A co z tego, jak ty pójdziesz do kasyna, wszystko przerobisz, bo jesteś lump. Tyle w temacie. Dobra, w sumie to startujemy, muszę sobie okno otworzyć, bo wiecie co narobiłem? Klimę rozdupczyłem, w słupek wjechałem, zawór poszedł. Muszę zamówić ten zawór i go tam na nowo zamontować. I będę miał znowu klimę! Hurra, hurra! Jakby się te miejscówę tutaj rozpoznali w Cottbus, to nigdy tutaj nie przyjeżdżajcie do tego Aldiko, bo jest kaszana. Konkretna kaszana. Ale tutaj w Niemcach praży, ja pierdyle, tak jak w Polsce u nas. No i gdzie ten sklep jest? Ale prażucha, ja pierdyle. Loto, Obi, to, Park Schutz. Co to kurde jest? Tutaj coś powinno być chyba. Muszę to sprzedać, słuchaj, te wszystkie, tą całą graciarnię, bo to jest tego za dużo mam wszystkiego. A ten net to powinno być już coś tutaj mi pokazywać. A nie pokazuje nic. Media Markt jest, a neta nie widać. O co to chodzi?
O co tutaj chodzi? Chyba sobie nastawię jednak tą Navi. Dobra, jadymy. Mam nastawione Navi, bo tam jedna babka mi tutaj coś tam tłumaczyła, ale ja ją to tak pi razy drzwi zrozumiałem. Dobra, duży Kreuzung. Myślałem, że to będzie o ten Kreuzung tutaj chodziło, a to nie ten. Ja pierdyle, jaki kawał drogi. Kilometr 40 muszę jechać. Cottbus. Powiem wam, że te bloki takie same jak w Polsce, nie? Bez kitu. Wschodnie Niemcy zajebiście lubię, nie? To jest tak dużo puściej, nie ma takiego ruchu. Garaże takie jak polskie, bloki takie jak polskie. No, choby w Polsce był. Ty, Penny znalazłem. Penny też jest ok. To nie będę musiał tak daleko jechać, już będę miał bliżej do autobany. Dobra, widzicie, jak tutaj jest? Obczajta. Budynki, bloczki, górki, drzewka. Oby w Polsce. No podobnie czy niepodobnie? Tutaj też. Zobacz tak, kontenery na szmaty. Bloczki takie jak w Polsce. Cisza, spokój. To nie to, co tam w RFN-ie. Tam to już inny temat. Tutaj jakieś grillowane latają. A ja lecę ogólnie do Pennego. A kurde, chciałem to nagrać, się nie nagrało, słuchajcie, jak gościu w śmietniku sobie aranżerował. Wszyscy aranżerują po śmietnikach w Niemcach. Wszyscy. Co wy myślicie, że to Niemcy to co to jest? Singapur? Nie. Zostawili cię i ryja drzesz. Jak zawsze tego ryja drzecie. O właśnie, tą maszynkę chciałem. Ta maszynka mi jest potrzebna.
Całe auto wypchane, słuchaj, ta workami z butelkami. To jest dopiero życie, co? W skrzynce też jest pełno butelek. Dobra, bierzemy najpierw te dwa. Spieniężymy i wracamy po resztę. Weź właź, kurde, gnido. Też ten automat wcale nie jest jakiś za specjalny, słuchaj to. Myślałem, że ten automat będzie lepszy, a to automat taki sam syf podobny jak tamten. No zobaczcie, oddaję butelki z powrotem. Co to w ogóle jest za gówno? Tak, lecimy z kolejnym transportem i jeszcze jeden zostanie transport. Słuchaj, ta tam idzie ta familia ulanych Adamsów niemieckich. Pyta się, skąd wy to macie? Skąd ty to masz? Ja mówię, jak się buja, to się ma. W końcu koniec. Idę żarło jakieś kupić. Trochę hajców padło, wam powiem. Bananki wezmę. Śliwki wezmę, tylko teraz nie wiem jakie, nektarynki czy te. Te chcę. Te chcę, bo to są moje ulubione. Chociaż tutaj te takie bardziej nektarynkowe. No jednak te wziąłem ferzyki. A teraz dbam o linię, wiecie, o co chodzi. Właśnie mój świat przeszedłem pełny słodyczy, ale ja już słodyczy nie jem, muszę coś innego wziąć. Haha, energiki. Powiem wam, że chciałem jakieś tanie sobie wziąć tego energiki, bo czasami można chapnąć. Ale nie ma tutaj niczego takiego taniego. Same Red Bulle. Jak te Rockstary czy coś, ale to jest za dużo, ja tak aż tyle to tego nie chcę pić. Może tego makarona wezmę? Tak, posprzedawane wszystko, słuchajcie, trochę hajców wpadło. Jestem zadowolony. Wiecie, ile ja mam tych butelek? Wy nie macie pojęcia, ile ja mam tych butelek. Ja mam tych butelek jeszcze może 4000 euro zamrożone w tych butelkach. Ale ja mam miejscówę. Skąd ja to biorę? Rozumiecie? Mniej więcej też od, wiecie, na hotelu, tam gdzie pracuję, na tych hotelach, to mam od turystów, ale to mało, ale mam inną miejscówkę, gdzie naprawdę niemieckich butelek jest tyle, nie? Tyle, tylko biorę, pakuję w worki i jadę na miejscówy to wszystko kitrać, nie? No nie mogę wam powiedzieć gdzie, co i jak, ale mam coś wynajętego takiego, nie? No bo wiem, że to, wiecie, no, wynajmiesz taką dużą piwnicę na to, na tamto, na graty, żeby to wszystko tam składować, a wiesz, że z tego są pieniądze i zapłacić miesięczną tamtą, ten abonament, nie? Za tą miejscówkę, także tyle mam. Tyle mam tego, słuchajcie, tyle mam tego, że w pale się nie mieści, nie? Nie nadążam z tym wszystkim. Normalnie to jeżdżę Gdzieś indziej, no ale jako że jadę do Polski, jadę sobie trochę poszaleć, słuchajcie, do Energylandii, na Zakrzówek skoczę, do Energylandii, tak trochę pojeżdżę sobie tutaj, bo no fajna jest pogoda, nie ma co robić. Ile można pracować? Cały czas pracować? No nie da się cały czas pracować. Także tak to wygląda. Teraz bananka, słuchajcie, co ja wziąłem? Aha, tego Red Bullka to żeście widzieli, białego, mojego ulubionego se wziąłem. Niebieskiego też wziąłem. A nie było tego innego, co ja lubię. Wypierdylaj, wynoś mi się stąd. Także no, tak to działa. Co muszę jeszcze placki zjeść i ten makaron. I można, słuchajcie, cisnąć do Rzeczpospolitej Polskiej. Aha. Call me baby. Zajebiste. Niunia, jak mnie słyszysz i oglądasz, dzwoń do mnie. Mój bananek czeka na ciebie. Tamten bananek ci będzie lepiej smakował niż ten. Też lubisz banany takie, nie? No ale mój jest na pewno lepszy. Także słuchaj, dzwoń jak coś do mnie, nie? A jak będę miał czas jechać w stronę Kujaw, to tam do ciebie wpadnę. Ale póki co to nie. Nie za bardzo, bo nie chce mi się. Nie chce mi się. Mam zamiar jechać tam nad morze do Mielca, nie, nie, jak to tam się nazywa? Mielno. Do Mielna, jak będę jechał do Mielna, to tam przyjadę cię. Zaopiekuję się tobą jak prawdziwy boy. Także słuchajcie, jak na razie tyle w temacie, ja muszę zjeść. I co? Jadę. Może się nagram z trasy, coś tam zobaczymy. Nie ma na trasie nic do nagrywania, nie? Także no co, ja nie będę gadał o dupie Marynie z wami tego. Co będzie, to takie vlogi sobie porobię, nie? Elo. O, powiem wam, że za 199 zł 84 grosze wlałem 30 litrów i 840 ml. A cena za liter 6,48. No to nie jest tak źle, co nie? No, mogłoby być lepiej. Powiem wam, że w tym tutaj kantorze, nie? Robi najlepsza loka, jaka może być, taka ładna, śliczna kobitka. Niunia się, słuchaj, ta ładuje. Przetwornica chodzi na full.
Takimi trupami jeszcze jeżdżą w Lubuskim ci przesiedleńcy. W tym województwie nigdy nie będzie dobrze, słuchajcie, nigdy, bo to są kosmici. A ja muszę zrobić małe sprawy. Tutaj zapłacić, tam zapłacić, tu zapłacić, po przelewy porobić. No i trzeba działać.
I opowiada, gdzie on to nie był, co on to nie robił, ile to on nie zarobił.
Co, grzejemy na wrocek.
W związku z tym ja mam do ciebie pytanie.
Słuchamy, słuchajcie, podcastu DD
Blada twarz. Skoro ty znasz tyle języków, byłeś w tylu miejscach, tam byłeś Belgia, Holandia, Niemcy, Szwajcaria, Szwecja, Szkocja, no Blady wymienia wiele różnych miejsc.
i lecimy, słuchajcie, Bladzisko wróciło do swoich wiadomo kogo. Będzie teraz ręczniczki przynosił i podpaski ze sklepu, bo jednak franki nie dają mu bogactwa szwajcarskie ani euro.
W związku z tym ja mam do ciebie pytanie, bo ty twierdzisz, że byłeś w Szwajcarii. W związku z tym odpowiedz nam wszystkim, ile zarobiłeś franków szwajcarskich, no, i dodatkowo ile zarobiłeś euro, bo też byłeś Belgia, Holandia, Niemcy.
Tak jak mówi DD, śmietniki się skończyły i musiał wrócić do swoich, słuchajcie, służących. Także lecim.
W związku z tym teraz
No siemandero, słuchaj ta, patrz ta, prawie 100 na godzinę, 2000 obrotów, szósty bieg. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale tak ten telefon nie zbiera tego ekranu. Spalanie 4,2, 4 litry, przecinek 200 ml diesla. To nie jest źle. Polecam kupić sobie Tourana. To nawet Mitsubishi więcej spalał, bo spalał 4,9. Chyba 4,8 było rekord, co zeszłem do spalania, nie? A tak poza tym oglądamy wariatów i nic się nie zmieniło. I trasa leci dalej. Jeszcze kawałek. Ej, przysięgam, nie? Tak lubię te pierogi z Orlena, że normalnie nie macie pojęcia. Teraz biorę sobie dwa kubki. Niunia czeka na pancia, a panciu zaraz kończy. I jedziemy na eksplorację miasta. Sorry, trochę jestem utegowany, ale życie. Jestem na kolacji. Muszę coś zjeść. Goliłem się, próbuję coś schudnąć, a coś mi to nie idzie. Ale najważniejsze jest to, że nie jem czekolady, ani cukierków, niczego takiego. No ale pierogami z Orlena to trzeba się zajadać. Cały czas.
Patrz na, jeden człowiek ile produkuje odpadów. Umiecie sobie to wyobrazić? Plastik, papier, papier i drewno. I tak dbają o środowisko. Nieźle, co? No, a teraz mogę powiedzieć, że się fajnie najadłem. Rączki, słuchajcie, umyte, wypucowane. Pazurki czyste, jak u kotki, czy u kotka. No, koty zawsze brudne są, kotki są czyste. No to mogę tak powiedzieć. Koty to brudne są, latają byle gdzie, wiecie o co chodzi. No, kotki takie nie są. Lubię koty w ogóle ogólnie, nie? Kurde, ja już myślałem, że będzie się dalej sypało, a to się już skończyło. Niunia, gdzie my to przyjechali? Patrz, to jaki fajny Claas kombajn. Jak zbiera. Żniwa to żniwa. Patrz na to wszystko, jak to zbiera. Niesamowite, co? Jak to skonstruowane. Zboże przerabia. Git. Dobra, lecimy dalej. No siemandero, słuchaj, ta 320, ja u siebie na rejonach jadę do parku w tamtą stronę i robimy małą eksplorację. Może zobaczymy coś ciekawego, a może nie, jest ciepło, więc zobaczy się. O, i teraz wam właśnie chcę pokazać, dlaczego chcę kupić iPhone'a. Mam Samsunga, a chcę kupić iPhone'a, bo widzicie to? Tutaj właśnie z tych latarni iPhony nie robią takich promieni. Rozumiecie, o co chodzi? iPhone to po prostu jest latarnia, jest latarnia i iPhone to wszystko tak jakby skupia w tej lampie, nie? Nie ma tych promieni. I tutaj właśnie są promienie, bo jak mówię, w Monako jestem i w Monte Carlo i robię samochody, filmy, to po prostu mi takie latarni tam jest pełno, żeby tam było cały czas jasno i to mi niszczy filmy. I właśnie ja takich filmów nie chcę. Chcę mieć ładne filmy, gdzie jest latarnia, sobie świeci, ale te promienie i te światło po prostu nie wychodzą. I o taką kamerę mi chodzi w takim właśnie telefonie. A ja, słuchaj, ta z Niunią jestem. Niunia chce jechać, aż krzyczy do swojego pancia, że chce jechać. No to Niunia, jedziemy. Prowadź, pancia, prowadź. Lecimy, lecimy tam. O, na zoo, słuchaj, to ogólnie pusto. Nic się nie dzieje. Myślałem, że będzie restauracja otwarta, ale zamknięta.
No nic, objedziemy to tak naokoło i zobaczymy, czy jakichś wykolejeńców gdzieś na ławkach spotkam, czy nie, bo to chodzi mi, że wiecie, tutaj dużo wykolejeńców kima na ławkach. A jest fajna pogoda, to sobie wiecie, piwko, piwko, winko, winko itp. itd. Się zobaczy. Tam, chociaż tamta restauracja jeszcze jest otwarta, ale tam też trochę cisza. No, na mini siłowni też, słuchaj, ta nikogo nie ma. Cisza. Dziwne, bo tutaj, słuchajcie, takie imprezki czasami miały miejsce, że aż mi się nie chce wierzyć, że tutaj taka cisza jest. Ławki przejeżdżam, tyle tych ławek już objechałem i słuchaj, ta nic, cisza. Dobra, Niunia, lecimy dalej. Obieramy inny kierunek, pojedziemy na stadion i na planetarium. Tutaj, słuchajcie, w tych krzaczkach lubią się pruć lumpy. Oni tutaj się, słuchajcie, w kocami rozkładają i w tych krzaczkach sobie tutaj, wiecie, baraszkują. Ale też widzę cisza, ale trzeba to objechać tutaj. Trzeba. No tak, słuchaj, to tutaj też na tych ławeczkach nic nie ma. No to lecimy dalej. Tutaj pusto. Tutaj pusto. Tam ogólnie takich wyrostków spotkałem. A bluzgały, ojej, w głowie się nie mieści. Jak bluzgają, takie małolaty. Mówi dziewczęta, ładnie się zachowywać, nie bluzgać, nie rzucać mięsem, bo budujecie sobie złą karmę. Ale to małolaty. Małolaty zawsze wiedzą swoje, a potem płaczą, że życie im się nie udaje. I wszystko jest do dupy. No, jak sobie umysł do dupy zrobisz, to potem masz wszystko do dupy. Wykolejonych nie widzę, ale zające spotkałem. Zajączki, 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 zajączki. Widzicie? W Chorzowskim Parku jakie zające biegają, ludzi się nie boją. Jak bociany w Holandii. Patrzcie, ja je specjalnie latarką oświetlam z hulajnogi i one nie uciekają. Teraz uciekają. Pyk, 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 pyk. I się gonią, bo się dupczyć chce. Cyk, cyk, cyk. Zobaczcie, jak za nią lata. Zobaczcie, zobaczcie. Cyk, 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 cyk. Bzykać się im chce. Skurczybyk się do niej dobiera. O, chodźcie tutaj. Gdzie one są? A, tam siedzą, tam się skitrały.
No dobra, ciśniemy do planetarium, słuchajcie. Daleko nie zostało. Wiecie, jaki ten park jest ogromny? Ojejku. Dobra, zmieniłem lokalizację. Jestem w parku na osiedlu Tysiąclecia, słuchaj, ta łowiska, jezioro, takie wcale nie małe. Zobaczcie, jakie miejscówki dla wędkarzy. Tam coś jest. Tam coś jest. I se tutaj łowią rybki, ale jeżdżę, jeżdżę przy ławkach i nic nie wyczaiłem. Nic. Cisza. A mam obecnie jeszcze, zobaczcie, wiecie, ile ja już kilometrów przejechałem? Cały Park Chorzowski, wszystko przejechałem. Fuh, te komary. I dopiero mi która kreska zaczyna migać. No kurde, wyłaszczaj. Nie. Dobra, jadę, bo mnie zaraz komary wyssają żywcem. A tak wygląda moje osiedle. Woda, jezioro, fu, stawki, ławki. To się nazywa Chorzów. Myślałem, że coś fajnego nagram. I guzik. Wcale nie jestem zadowolony, słuchaj, z tej wyprawy po tym parku, bo myślałem, że naprawdę coś nagram. A nie nagrałem nic, żadnych delikwentów nie było, żadnych wykolejeńców, parę małolatków, wyrostków, odrostków, tych takich, co tam wiecie, o dupie Marynie nawijają między sobą. No i co? No i kurde nic, no, trzeba jechać dalej, no. Szukać jakichś materiałów. Także trzymajcie się, elo, widzimy się next day.